Za górami, za lasami mieszka pan Staszek. Jest on bardzo samotny, więc pewnego dnia postanawia ożywić pluszową zabawkę. Swojego nowego przyjaciela nazywa Cartoon Cat. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to 9000 kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję.
Psz, psz, niam, niam, niam. Wow, siemanko, ej, gdzie ja jestem w ogóle i kim ja jestem? I coś tu się działo dziwnego? Ja nie mogę, jakie tutaj dziwne rzeczy, jakieś mechanizmy. Może to szybko wyłączę. Ja nie mogę. Siemanko, witajcie. Z tej strony nie wiadomo kto, bo nie wiem, jak się nazywam i kim jestem. Chyba zostałem tutaj właśnie stworzony. Ogólnie jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieńcie go na szary z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Wpadajcie do sklepu gplay.pl po super ciuchy i gadżety i zostawcie kciuka w górę. A ja się tutaj rozejrzę i może się dowiemy, co ja tutaj w ogóle robię, kim ja jestem i o co chodzi tutaj, bo kompletnie nie kumam. Także wyjdziemy sobie tymi drzwiami, tylko nie wiem nawet, jak się je otwiera. Okej, jakoś dałem radę i lecimy, słuchajcie, dalej. Jest tu w ogóle... Ej, co to jakiś dziadek w ogóle? Ej, przepraszam, panie dziadek, gdzie ja jestem i co tu się dzieje?
O!
Ty tutaj pajęczynę w ogóle pan masz tutaj.
Tak, widzę, widzę, trochę nieposprzątane. O, dzień dobry. Ty jesteś stworzony przeze mnie. Witaj, witaj. Jesteś Cartoon Cat, witaj.
O. O, dzień dobry, to będzie pan moim tatusiem?
Dzień dobry.
Ty będziesz mój tato?
Tak, tak, dokładnie.
O, ale super, a ja głodny jestem, mogę sobie tu coś skubnąć?
Byłem. O, zjedz sobie, tak, tak, zjedz sobie.
Niom, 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 ale dobre, dobre, dobre. A co będziemy, tato, robić w ogóle? Ty jesteś super tatą, skoro mnie stworzyłeś i w ogóle tutaj będziemy mieszkali w tej wielkiej chacie?
Tak. Tak, tutaj będziemy mieszkali. Ogólnie to byłeś zwykłą zabawką, taką pluszową, takim kotem, ale ja byłem bardzo samotny i stwierdziłem, że właśnie zrobiłem taką maszynę i ożywiłem cię po prostu i nazwałem cię Cartoon Cat, bo jesteś takim w sumie trochę kreskówkowym kotem.
Ja.
No i tak.
Cartoon Cat, ale super nazwa, jesteś mega kozak, tato. Ja nie mogę, co będziemy robić? Pobawimy się w coś?
Po pierwsze, dzisiaj w sumie jak już zostałeś stworzony i się ożywiłeś, to przydałoby się, żebyś poszedł do szkoły, no bo każde dziecko chodzi do szkoły, więc może zawiozę ciebie, no i się tam zapoznasz z nowymi kolegami, a potem po ciebie przyjadę.
A?
Co to myślisz?
O, fajowsko, fajowsko, ja się zgadzam na to w ogóle.
I
Bardzo fajny pomysł, bo chciałbym mieć dużo kolegów.
tak,
Myślę, że to nie jest głupie. A co trzymasz w rące? Co to jest?
mam dla ciebie tutaj telefon, proszę bardzo.
Wow, telefon?
Tak, o już ci daję.
Ale fajowski. Będę co mógł do ciebie zadzwonić nim, czy co to jest?
I tak, tak.
Ja, ale plecak fajny.
Plecak oraz tutaj na jakąś drożdżówkę w sklepiku szkolnym 20 zł.
O, ale jesteś super tata, najlepszy the best tata na świecie.
Zatem proszę, siadaj. Tak, jedziemy.
Dobra, to jedźmy, a to twoja furka w ogóle, ale fajne autko, tylko tutaj nic nie widzę.
Tak. O, Tutaj wysiądź już, bo tutaj jak widzisz, jest już skrócone przejście do szkoły, więc już możesz iść sobie, tutaj jest szkoła, no i tam się dobrze ucz, dostań same piątki, a ja będę jak coś to w domu, dobra?
Dobra. Dobra, wysiadam. Ale super, dobra tatusiu, to ja lecę, pa! Miłego dzionka.
Dobra, pa, pa.
Ja nie mogę, idę do szkoły, <laughs> haha, ale fajnie, co nie? Kumacie, normalnie dostałem tutaj kasę, dostałem plecaczek i dostałem telefon. Jak coś, to zadzwonię do tatusia i powiem mu, jak jest w szkole. Dobra, czyli kazał mi tata tutaj iść na skrót, chyba tutaj. Ty, to kogoś tam widzę, kogoś tam widzę i patrzcie, ktoś się tam skrada, jakie fajne normalnie plac zabaw, ale mega, ja nie mogę. Ej, siema kolego, pobawisz się ze mną? W ogóle tutaj widzę, że fajnie się bawicie. Są domki z piasku, jak fajnie, ale będę mieć kupę znajomych, kupę kolegów, będziemy grali sobie w różne gry. Dobra, ale chyba idę, bo się zaczynają tutaj pewnie za niedługo lekcje, także idziemy szybko na lekcje, idziemy sobie gdzieś do jakiejś sali, nie wiem w sumie za bardzo gdzie. Jest tu jakaś pani nauczycielka, halo, przepraszam, chyba sobie zarezerwuję jakieś miejsce w pierwszej ławce.
Siema.
O, siema, siema kumple, pobawimy się razem, w ogóle też tutaj chodzicie do szkoły, będziemy razem się uczyć, ale fajowsko.
Siema. Tak. Tak.
Ja jestem Cartoon Cat, a ty jak się nazywasz?
Chodź. O, ja jestem w ogóle Heniek. Chodź, to coś ci pokażę, coś ci pokażę. Chodź za mną. Coś tutaj, o, to jest też jeszcze inni.
No, a co mi pokażesz? To są też koledzy twoi, tak? Wy jesteście jedną paczką?
Tak, to są... Tak, jesteśmy zgraną mega paczką, no i w ogóle, wiesz, tutaj bujamy się, wiesz co, coś, chodź tutaj, patrz. Tutaj, no i podejdź i... Oddawaj!
Ej, co ty robisz?
Oddawaj swoje...
Ej, zostaw mnie!
Oddawaj!
Co mam ci oddać?
Oddawaj kieszonkowe, oddawaj! Oddawaj wszystko, co masz.
Ej, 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 jaki dziwny, ja jestem po prostu fajny, ale tata mi dał tylko 20 zł, to jest na drożdżówkę, powiedział, że to na drożdżówkę, czemu mi zabieracie, co?
Jesteś jakiś dziwny w ogóle, no. Dawaj. Trudno, bo my jesteśmy bandą szkolnych łobuzów i potrzebujemy tych 20 zł.
Ej, dobra, masz.
O, i jeszcze plecak. Dawaj plecak i telefon.
No plecak też?
Tak.
Nie, no weź, to przecież dostałem to jako prezent od taty, teraz nie będę miał jak zadzwonić, ale teraz się zakumplujemy, jak wam dam już te rzeczy fajne.
Haha. O, jaka fajny telefon. No teraz się w ogóle nie zakolegujemy, bo wyglądasz dziwnie, jesteś w ogóle jakiś dziwny, nie jesteś człowiekiem, nie widzisz? Ale normalnie z ciebie dziwak, na razie.
Ej, <laughs> ała, daj spokój. <laughs> Ja nie mogę. Normalnie powiem wszystko tatusiowi i mam nadzieję, że coś na to poradzi. Wszystko mi zabrali, normalnie łobuzy jedne. Ja tu nie chcę chodzić do szkoły, normalnie to nie jest nic przyjemnego. A tamten się tylko patrzył, nie pomogłeś mi, zapamiętam to sobie. Idę stąd, uciekam, nie będę się uczył w takiej szkole, gdzie po prostu same łobuzy zabrali mi wszystko, co miałem, co mi tatuś dał. Ja się poskarżę i mam nadzieję, że tatuś coś na to poradzi. Trochę taki będę skarży pyta, no ale oczywiście nie mam innego wyboru, no mogę iść tak naprawdę z nimi na walkę, ale nie dam sobie samemu rady, bo jestem taki mały, a oni to są już duże chłopaki, większy niż ja i ja nie mam szansy. Tato, tato, gdzie jesteś, tatusiu?
Tak? O, co się stało? Dlaczego nie jesteś w szkole?
Tato, w ogóle, wiesz co mi zrobili?
Co się stało?
Normalnie mnie do jakiejś dziury wpakowali, zabrali mi telefon, pieniążki i plecak i w ogóle nawet nie byłem na zajęciach.
Ojej.
Wiesz, jakie tam łobuzy są?
Ojejku, oj, ale mi przykro, ja cię, dobra, spokojnie, spokojnie, mam tutaj pizzę, może zjemy sobie pizzę, ciasteczko, może ci dam.
No wiesz co, no ale to nic nie pomoże, że zjemy sobie pizzę, bo jak ja mam się teraz uczyć w takiej szkole z takimi łobuzami, tato?
No ale, ojejku, co tu zrobić, co tu zrobić, a może chciałbyś mieć jakiegoś kolegę, albo koleżankę, albo kogoś?
No, super by było, bo chciałem się z nimi zakumplować, byłem taki w ogóle otwarty. O, wodę wyłączę, no dobra, bo w ogóle właśnie, słuchaj, nie mam żadnych kolegów i chciałbym mieć takiego kumpla, którego mógłbym zaufać, który mi pomoże w trudnej chwili.
O.
A co, to na przykład, słuchaj, jak byśmy to, tato, zrobili? Ty, a może dałbyś radę na przykład inną maskotkę wskrzesić, żebym miał takiego kolegę, też maskotkę, żebyśmy się razem dogadywali? Byłaby taka opcja, pójdziemy do sklepu z zabawkami, coś wybierzemy może?
Tak! Tak, dobry pomysł, także wsiadaj i właśnie to zrobimy. Ożywię dla ciebie jakiegoś fajnego przyjaciela, z którym będziesz mógł chodzić do szkoły i w ogóle, także o, tutaj jest sklep z zabawkami.
Woohoo! I żeby mnie obronił w razie potrzeby, bo tak naprawdę ja potrzebuję pomocy.
Tak.
O, tutaj, dzień dobry, dzień dobry, my szukamy jakichś zabawek, proszę pana. O, tutaj są jakieś maskotki, ale fajne.
Wybierz sobie.
I jest taki, normalnie, taki ziomek. O, ten ma nawet telefon, a ja też chciałbym mieć telefon, a już nie mam. <laughs> Tato, kupisz mi nowy telefon.
Spokojnie, spokojnie, kupimy ci nowy telefon, kupimy ci nowy telefon.
No dobra, ty, ten jest fajny, to jest jakiś piesek chyba, prawda?
Ten?
To jest piesek.
Tak, chyba tak.
Ty, on jest trochę do mnie podobny.
Tak, bierzemy. Ten?
Ja, tato, chyba bym chciał takiego normalnie pieska.
No.
Tego pieska mi kupisz?
Dobra. To ja biorę, tak, tak, tego, okej, pyk, okej, dobrze.
O, ja nie mogę, ale fajny piesiołek.
I jeszcze idę zapłacić.
Jak go nazwiemy, tato, normalnie?
A jak chcesz, żeby go nazwać? Może wymyśl ty.
No. No nie wiem, no jak ja jestem Cartoon Cat, to może to będzie Cartoon Dog, jak to jest piesek, co?
O, dobry pomysł.
Cartoon Dog i Cartoon Cat. No i świetnie, słuchaj, i świetnie, i to mi się podoba. To co ty prowadzisz, weźmiesz go?
Nie, pójdziemy już na nogach, bo jest bardzo ciężki, a ja no jestem troszkę już starszy, więc nie dam rady tak, tak?
A tato, a pomóc ci, jak tego kolegę tutaj, w ogóle on jeszcze teraz jeszcze nic nie słyszy, nie?
No.
A ja ci mogę go pomóc ponieść, bo on jest taki fajny w ogóle, tylko ja nie wiem, czy ja go dam radę unieść, wiesz?
Tak? To spróbuj. No, spróbuj go unieść.
Ej, dobra, dobra, już go miałem, mam go, słuchaj, tato, ale rzeczywiście jest ciężki, jest strasznie ciężki.
O! O!
Otworzysz mi furtkę?
Ciężki.
Otwórz mi furteczkę.
Jasne. O.
Okej, dobra, kolego, ja nie mogę, ale go niosę tutaj, niosę go po schodach teraz, ale będziemy mieli zabawę, ja nie mogę, tato, będziesz miał już drugiego kolegę tak naprawdę.
Tak!
Dobra, tu go postawić na maszynie?
Tutaj, tak, postaw go, dokładnie postaw go, o, okej.
Dobra. Ja nie mogę, ale będę mieć kumpla, jakiego będę mieć super kumpla. Dawaj, tatuś, pokaż, jak się tutaj wskrzesza maskotkę, no.
Dobra, gotowy? I...
Dawaj.
Bum!
Ty.
Dobra, i teraz ruszył się, ruszył się, także możemy zaczynać.
Jak super, dobra, i co dalej, tato?
Okej, i pyk.
Machina się tu włączyła.
Teraz tu włącz...
O.
Tak, tak. I teraz trzeba czekać. Teraz trzeba być Cierpliwie czekać, aż się ożywi.
No dobra.
Także teraz możesz sobie coś iść zjeść, a ja pójdę po jakieś zakupki, bo niedługo nam się kończą, dobra?
Dobra, dobra, tatuś, a tak mniej więcej to ile czekałeś, aż ja się wskrzeszę?
Dobra. To pilnuj, no.
Ile to trzeba poczekać czasu?
Aż całe 5 godzin, zatem to trochę może potrwać, ale na spokojnie, poczekaj, może będzie szybciej, no.
O, no dobra.
Także ja idę.
Dobra, to ja tutaj coś się sobie porobię w domku naszym, patatuś.
Dobra.
Ja nie mogę, słuchajcie, będę mieć za momencik takiego braciszka kumpla, który mam nadzieję będzie się ze mną świetnie dogadywał.
Pa.
Także ogólnie rzecz biorąc, ja nie mogę. Czemu tata ma tutaj tyle pajęczyn w tym domu? Ja jestem za mały w ogóle, żeby zebrać te wszystkie pajęczyny ogólnie stąd. O, i nawet czachu jakieś piecze w piekarniku, a może zjemy sobie coś? Jest pizza, są normalnie tutaj jakieś ciasteczka, także może zjemy sobie normalnie te jakieś specjały, które tatuś tutaj ma w lodówce. Wow, co ja zrobiłem? Przeniosłem stolik. Ej, widzieliście normalnie? Teraz ta pizza tutaj lewituje, ale to nic. Zjemy sobie ją. Niam, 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 niam. I jestem teraz mega najedzony. Idziemy zobaczyć, jak tam w ogóle idzie właśnie tam u mojego... Ej, ty, ja nie mogę. Widziałem. Ej, ty już jesteś?
A!
Ty działasz?
Kim ja jestem?
O.
Czym ty jesteś i co się dzieje w ogóle?
Ej, słuchaj, w ogóle ty jesteś moim bratem.
No?
Ja jestem Cartoon Cat, a ty jesteś normalnie Cartoon Dog, tak cię z tatą nazwaliśmy.
Tak?
Ale jakż w ogóle szybko, tata powiedział normalnie, że trzeba czekać 5 godzin, a ty tu normalnie chwileczkę ci zajęło i ogólnie jak się czujesz?
Serio? No? No widzisz. No bardzo dobrze, ale trochę mi się kręci w głowie. Ale w ogóle to jest teraz mój dom? Co mamy robić, co?
Tak, tak, tu będziemy mieszkać. Jak jesteś głodny, to właśnie, słuchaj, wypakowałem tutaj pizzę.
O!
Jak chcesz, to możesz sobie ją zjeść.
Mniam.
Jesteś głodny?
Bardzo jestem głodny, bardzo jestem głodny, ale wiesz co? Mam ochotę zrobić coś złego ogólnie. Nie wiem jak ty, ale jestem taki pełen energii, tak.
Tak? Pełen złości jakieś? Ej, słuchaj, bo w ogóle jest taka sprawa, nie?
Tak, złość, co możemy zrobić, no?
Że w ogóle byłem w szkole, tatuś mnie dzisiaj wysłał do szkoły, ale sobie nie poradziłem, bo normalnie takie cwaniaki szkolne, łobuzy mi zabrali wszystko, już nie mogę teraz chodzić do szkoły normalnie, no.
No? Co? Co? Serio?
No.
No to wiesz co? To chodź, poszukamy tych łobuzów i może coś im zrobimy, albo odzyskamy te...
Jakiegoś trolka! Dawaj!
Tak.
Ej, słuchaj, ty jesteś normalnie najlepszym bratem, ty patrz, papuga normalnie, ale kozacka papuga.
Oj!
Ty, słuchaj, patrz właśnie, o, mnie tutaj wpakowali, ja ci pomogę, chodź bracie.
Spadłem. Tak?
Masz tutaj ciasteczko, cię zwabię może ciasteczkiem, hops, hops, hops.
Dobra, idę. O, ciasteczko. Oj, tak, tak, miam, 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 ale dobre, dobre ciasteczko, bardzo dobre ciasteczko.
Dawaj. Dobra, ogólnie braciszku, musimy w ogóle, ten koleś akurat jest okej, on tutaj nic nie robi mi, ale musimy znaleźć tych łobuzów, oni na pewno będą się tu gdzieś kręcili, bo pewnie zaraz skończą zajęcia.
To co, no?
Czekaj, zobaczymy, czy są w klasie. Nie, nie ma ich w klasie, może gdzieś się tutaj bawią. Słuchaj, pokażemy im tak naprawdę, że nasza rodzinka jest the best i my rządzimy, co nie?
No. Tak.
Tak.
Ej, tam są! To tak, to oni, to na pewno oni, słuchaj, to te bandziury.
To oni? No to lecę na nich.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ej wy, oddawać pieniążki, teraz jestem z moim bratem normalnie, Cartoon Dogiem i zaraz wam pokażę tak naprawdę, kto tu rządzi. Dawaj, braciszku, jak ci idzie, pomóc ci? Benz, ja, ale my jesteśmy kozaki.
Bum.
Ała, ała, dobra, ja uciekam. W ogóle mocni są, braciszku, pomóż mi, pomocy.
Poradzę sobie. Spokojnie, uciekaj, uciekaj, braciszku. Ja wszystko ci pomogę.
Benz, Benz, Benz.
Ten.
Dobra, i tutaj jeszcze.
Jeszcze jeden tylko.
A gdzie oni mają w ogóle moje pieniążki, mój telefon? Ktoś któryś oddał, co? Widziałeś gdzieś?
Nie oddał, żaden nie oddał. Musimy znaleźć chyba ich bazę i tam ich pokonać, ale będzie wszystko dobrze.
Dobra, a w sumie tutaj oni byli. Ej, tutaj jest jeszcze jeden, tak? To jeden z tych czterech, to ten cwaniak.
Tak?
On pewnie gdzieś schował w domu może sobie.
Oddawaj, oddawaj kasę.
Dawaj, ej, oddawaj, oddawaj, mów, gdzie schowaliście moje rzeczy, cwaniaku jeden. Może tu gdzieś w lodówce schowali?
Oddawaj.
Nie, tutaj nie widzę.
Szukaj, szukaj, a ja go pokonam.
Dobra. Tu idę na górę zobaczyć. Tutaj w ogóle nie wiadomo, tutaj jest jakiś karton. Normalnie karton jak Cartoon Cat i Cartoon Dog. O, wezmę tutaj.
Już po nim. Pokonałem go.
Zabiorę, zabiorę karton. Normalnie karton jak Cartoon Cat i Cartoon Dog, prawda?
Tak.
Ty, tutaj jest jeszcze jakaś tajna kryjówka podziemna.
Tak, tak.
Ej, co on tutaj trzyma? Ej, to wilkołaki niby to są?
Co?
Ej, tutaj, że to niby są wilkołaki, widziałeś?
Są przecież ty.
Ej, ty! Ty, jest mój telefon!
Jest?
Tutaj i w ogóle mają pa ile pieniędzy, mają diaksów pełno.
Bierzemy. Bierzemy wszystko.
Ej, ja nie mogę też kości, a może byśmy wyciągnęli te biedne pieski, przecież to nie są wilkołaki.
Tak.
Dawaj, wziąłeś te wszystkie diamenty, tatusiowi normalnie damy i może... Wow, dobra, ej pieski, trzymajcie kości, smacznego życzę wam. Ja nie mogę, jak wy jesteście super, wy nie jesteście wcale wilkołakami, oni pewnie na was jakieś eksperymenty chcieli robić. Chodźcie, uciekajmy stąd, uciekajmy stąd, bo tak naprawdę to jest miejsce złego jakiegoś nicponia i nie, lepiej tutaj nie siedzieć.
Właśnie. Uciekamy.
Chodźcie, piesiołki. Dobra, braciszku, chodź, uciekamy, bierzemy co nasze i nawet wzięliśmy trochę co nie nasze, co?
No.
Diaksy dla taty i przyprowadzimy pieski i ciekawe, czy tatuś się zgodzi, żebyśmy w ogóle je mogli trzymać w domu, co?
Tak. Co? No. Na pewno się zgodzi. Mi się wydaje, że będzie zadowolony, że tyle diaksów też zebraliśmy. Może przeprowadzimy się nawet do lepszego domu niż tamten. Jakiś kupimy sobie super, co?
Świetnie, świetnie, to wracajmy czym prędzej.
Siemanko, tutaj Cartoon Cat, mam już 20 lat, słuchajcie, i chowam się tutaj w mojej tajnej kryjówce. Otóż zrobiłem przed chwilą tutaj bardzo fajnego trolla, jest już w ogóle ciemno, jak widzicie, słońce zachodzi. Poustawiłem tutaj kolce, mam tutaj też łuk i słuchajcie, będę po prostu łapał jakichś naiwniaków, którzy na przykład wracają właśnie w nocy z pracy i zdobyłem tutaj już naprawdę kupę telefonów. Zobaczcie, ludzie mi po prostu oddają telefony, oddają mi pieniądze, już trochę sobie zarobiłem i mam nadzieję, że niedługo tutaj... O, patrzcie, idzie jakaś klientka. Dobra, także na początku ją tutaj wystraszymy trochę może.
Au!
Dobra, Nawet nie będzie wiedziała, o co chodzi.
Co jest? Kto to tak te kolce, ja cię...
Są kolce. Okej, mamy tutaj klientkę, uwaga.
Ała, ała, dobra, idę stąd, ja cię.
Cyk.
Ale akcja co się tutaj dzieje w ogóle.
Dobra, jeszcze tutaj pokażemy jej. Ej, ty, stój!
O nie!
Tu ja, Cartoon Cat! Wiesz, że jestem tutaj zmorą wszystkich mieszkańców i należy się mnie słuchać, dlatego w tym momencie dawaj wszystko, co masz, oddawaj telefon i pieniądze, co najważniejsze.
O nie! O nie! Ja wiem! Ja wiem! O nie! O, dobrze, dobrze.
Proszę, żebyś mi to dała.
Tutaj mam swoje drobniaki i mam jeszcze pizzę i taki o telefon mam, taki tylko mam.
A telefon?
Ojejku, jejku.
Dobra, dobra. Ty, fajny. Ej, w ogóle to jest taki, jak mi tata kiedyś dał. W ogóle wspomnienia mi fajne wróciły. Ej, wiesz co? Z tej okazji w ogóle ci nie zabiorę tego telefonu, ale resztę ci zabiorę.
No. O, dziękuję.
Wiesz co, bo już mam taki jeden, to mój tata jak byłem mały mi kupił, a teraz normalnie mam dalej tego samego, to będziemy mieli dwa takie same telefony. Ty, a propos, dasz swój numer może?
Dobrze. A, ratunku! Nie! Ratunku, pomocy! Cartoon Cat, ratunku!
O, dobra, dobra, boi się mnie.
A!
W sumie nie wiem, skąd mi się to wzięło, ale ogólnie, słuchajcie, mieszkam sam. Tata w ogóle mnie opuścił jakiś czas temu, z bratem się pokłóciłem, mieszkam właśnie w tej ogromnej willi sam i ogólnie szukam sobie od jakiegoś czasu też dziewczyny. Na razie mi się nie udało spotkać, bo jak na razie wszystkie osoby, które spotykam, troluję, po prostu zbieram pieniądze na nowy jakiś dom, zobaczcie telefony, później właśnie odsprzedam. Ej, a co tu się dzieje w ogóle? Co to jakieś ładunki wybuchowe pod moim chatem?
Dobrze.
Ej, co gotowi?
Wszyscy gotowi? Mam nadzieję, że gotowi. Zatem 3, 2, 1.
Stać! Ej, co wy tu robicie?
Lecimy.
Ej, co lecimy?
Dobrze, dobrze. O!
Ej, co wy tutaj jaja sobie robicie?
Ja cię szyb...
Wysadzacie mi katę, stop! Nie, co to było? Ja wam dam!
To jest do rozbiórki! To jest do rozbiórki!
Dawajcie pieski, pieski, gryziemy ich, gryziemy ich, atakujemy. Co to jest? Nie ma żadnej rozbiórki. Ja wam pokażę, jaka będzie rozbiórka zaraz.
Nie!
Was moje psy normalnie. O nie, wow, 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 wow. Ja zwiewam stąd, ja nie mogę. Pieski, pomóżcie mi, oni są dosyć mocni. Muszę się wziąć w garść, trochę zregeneruję sobie życie, dobra.
Na nich!
I teraz może z łuku. Dawajcie pieski, dawajcie na niego.
O nie!
To jest jakiś bob budowniczy chyba. Dobra, ej ty, cwaniaku jeden. Chcesz, żebym cię wysłał tutaj sąsiada golema na ciebie?
Co?
Nie ma tutaj żadnej rozbiórki mojego domu.
Wiesz co?
Co to w ogóle ma być? Wy sobie jaja robicie?
Nie, ja mam akt własności twojego domu i ja tutaj chcę po prostu zrobić super galerię handlową i ty mnie nie powstrzymasz. Wiesz, co ci powiem?
Jak to cię nie powstrzymam? Ty sobie żartujesz, słuchaj. Tak naprawdę to jest mój dom.
Patrz na to, mam perły i teraz stąd spadam, a ty wiesz co, ty będziesz normalnie, tutaj już nie będzie twój dom, tutaj będzie wysadzone, zatem powiem ci, że nie zobaczysz tego, zatem nara, ja już lecę, pa, haha, nie znajdziesz mnie, nara.
Znajdę cię, znajdę cię, cwaniaku jeden. O ty kurczę, ja ci dam, ja ci dam. Ja nie mogę, widzieliście? Co za bezczelny człowiek. Zniszczył mi dom i myśli sobie, że tutaj wybuduje galerię handlową. Teraz będzie musiał za to normalnie odpłacić. No na policję nie pójdę, bo tak naprawdę jestem przez policję poszukiwany. Nawet nie mogę wejść do domu, wiecie co? Ja nie wiem w ogóle, może by mi mój brat pomógł, tyle że jesteśmy pokłóceni, pokłóciliśmy się o pieniążki, ponieważ on chciał wbrać więcej kasy z troli, a mi dawać mniej i mnie chciał wykorzystać. Niestety z pieskami sobie nie do końca poradziliśmy, bo tamten cwaniak jest jakoś odporny na te psy. Wiecie co, może bym poszedł, poszukał mojego brata. On na pewno gdzieś tutaj teraz buszuje po nocach, troluje ludzi, zbiera pieniądze. O, widzę go tam, widzę go tam. Ej, Cartoon Dogu, Cartoon Dogu, słuchaj bracie, Może byśmy się pogodzili, co?
Co?
Może, słuchaj, jakoś się dogadamy. Chciałbyś ogólnie wrócić do naszej dawnych pozytywnych relacji, czy raczej nie? Nic z tego.
No chciałbym, ale wyrzuciłeś mnie z domu i co teraz, co?
Słuchaj, bo chciałeś mnie oszukiwać na pieniądze, a tak naprawdę ja się nie dam oszukiwać, a moje pieski, słuchaj, ogólnie mi trochę pomogły, trochę mi nie pomogły. Wiesz co, jestem teraz, mogę stracić dom, bo chcą tam wybudować galerię handlową i mi zniszczyli.
No. Jak to?
I słuchaj, taki koleś w garniturze niby go kupił, ma jakiś dokument potwierdzający, że ten dom jest jego i muszę jakoś odzyskać ten dokumencik, zabrać mu go i mu pokazać, kto tu rządzi.
Serio? Wiesz co? No przyznam się do czegoś. Ja byłem bardzo na ciebie zły za to, że tak mnie potraktowałeś i wyrzuciłeś z domu i to ja sprzedałem mu ten dom.
Co? Oszalałeś, Cartoon Dogu, ja nie mogę, nie wiem, czy ci w ogóle to wybaczę. Gadaj mi, gdzie on mieszka, musimy tam szybko pójść i to załatwić.
Dobra, chodź.
Ja nie mogę, wiesz co, teraz to przesadziłeś po prostu, miarka się przebrała. Ja nie mogę, tego się nie spodziewałem po tobie, bracie, wiesz?
No wiem, no dobra.
Co jak co, możemy się nie lubić, możemy się nie szanować, ale żeby takie rzeczy robić, to po prostu jest skandal. Co ja mam teraz pod mostem spać, czy co, o co ci chodzi? Co miałeś w planie?
No ja śpię jakoś pod mostem i jakoś sobie daję radę. No dobra, słuchaj, odzyskamy, o nie, ojejku, dobra,
O, to moje pieski, słuchaj, ciebie chyba już też znielubiły, albo chcą, żebyś je pogłaskał. No pogłaskaj je, słuchaj, pogłaskaj te pieski.
Pogłaszczę, głaszczę, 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 fajnie.
Dobra, on tutaj mieszka, gdzie on mieszka, ten biznesmen cały?
No, tutaj on mieszka i tutaj właśnie jest, także może poszukajmy tego, może jakichś dokumentów z was.
Dobra. Czekaj. Cichutko, cichutko, zobaczmy pierw w ogóle, czy on tutaj gdzieś jest, bo może tutaj śpi gdzieś, czekaj, sprawdzę tutaj dół, albo ty sprawdź dół, ja idę na górę zobaczyć, czy śpi przypadkiem.
No, no. Dobra, okej.
Okej, cichutko, po cichutku, tutaj ma jakiś taras, no willę to ma niezłą, w sumie ja coś muszę wykombinować i przejmę mu tą jego willę i teraz tak jak on chciał zniszczyć mój dom, to ja po prostu przejmę jego dom i będę tutaj zamieszkał. W szafie tutaj nic nie ma i tutaj jest jakaś skrzynia, poczekajcie. Akt własności domu, ulica Straszna 7, przecież to jest moja ulica i to jest właśnie dokument potwierdzający, że mój dom należy do jego. W takim razie, jak mu już to zabrałem, to tak naprawdę nie będzie mógł mi nic zrobić z tym domem. Nie zgłoszę oczywiście tego na policję, ale o, pieski, co się dzieje, piesiołki? Wszystko w porządku? Cartoon Dogu, Cartoon Dogu, jak tam się...
Cartoon Cat! Halo, pomocy!
Co jest? Ej, co jest?
Na pomoc, ratunku!
Co się stało z tobą?
Oj, wpadłem w pułapkę, pomóż mi!
Ja nie mogę, czekaj, no potrzebujemy kilofu, ja tutaj nie zniszczę tych krat, one są jakieś mocne.
Ja cię... No... O nie.
Gdzie tu jest kilof jakiś? Masz kilof?
Słuchaj, tutaj jest, nie mam, nie ma, tutaj chyba blisko sklep. Może idź tam kup kilowi i pomóż mi, dobra?
Dobra, dobra, tylko on może w każdej chwili wrócić, to musimy się spieszyć.
O nie!
Dobra, ja szybko lecę, słuchajcie, musimy znaleźć kilof. Nie wiem, czy w ogóle ten sklepik będzie jeszcze czynny. On gdzieś tutaj był chyba, jak dobrze pamiętam, no tak średnio w sumie pamiętam. Pieski, pieski, dobra, czekajcie. O, widzę, tutaj są kilofy. Wy tutaj zostańcie, siadajcie tutaj grzecznie, poczekajcie na swojego pana. Okej, także każdy ma ładnie tutaj usiąść, słuchajcie się mnie. Ej, a ty gdzie zwiewasz? O nie, piesku, piesku, uciekaj z tych kolców, uciekaj z nich.
Przepraszam cię, przepraszam cię, nie chciałem ogólnie. Okej, szybko, musimy ratować mojego brata. Bierzemy tutaj normalnie kilof, idziemy go uratować i po prostu musimy zwijać stąd, zanim przyjdzie tutaj ten biznesmen i coś wykmini, że my tutaj coś kombinujemy. Bracie, bracie, już idę. O nie, o nie, co ty tutaj robisz? Co ty tutaj robisz, biznesmenie?
Już. Już po twoim bracie, już twój brat zniknął, zniknął, tak.
Gdzie zniknął?
A ty oddawaj, oj, no nie powiem ci, oddawaj mój akt własności tego po prostu domu, bo inaczej będzie po twoim bracie. O, możemy się umówić tak, powiem ci, gdzie jest twój brat, a ty mi dasz wtedy ten akt własności.
Ej!
Zatem decyduj, albo brat, albo dom.
Ta, tak szybko niby go przetransportowałeś, nie wierzę, słuchaj, rozbiję ci tu szybę i za momencik mojego brata tu uwolnię.
Tak. Ej!
Bracie, ej, nie ma go tutaj, rzeczywiście, mów, gdzie on jest, słuchaj, albo się inaczej zaraz pogadamy, tak.
Tak? To powiedz takie, to oddawaj w takim razie mi tutaj akt własności mojego tego domu.
No dobra, trzymaj.
Dawaj, dawaj. No dobra, czyli wybrałeś brata. No w sumie dobrze zrobiłeś, ale teraz już po twoim domu, zatem teraz powiem ci, jest na policji.
Nie ma po moim domu, słuchaj. Gadaj, gdzie jest mój brat, natychmiast.
Jest na policji.
Na policji?
Jest, tak, dokładnie.
Co?
Haha, teraz po nim, dokładnie.
Wpakowałeś go na policję? Przesadziłeś. Słuchaj, jeszcze cię dorwiemy, cwaniaku jeden. Szybko jedziemy tym skuterkiem na policję.
Zobaczymy.
Muszę się dowiedzieć właśnie, gdzie jest mój brat. Tam pewnie będzie dużo policji. O, tu są jeszcze moje trole. Wow, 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 źle tutaj zrobiłem, ale to jest nieważne. Słuchajcie, idziemy. Tutaj jest właśnie komenda policji i mam nadzieję, że znajdziemy tutaj i to w tempie ekspresowym mojego braciszka i po prostu to będzie taki też symbol tego, że po prostu jest dla mnie ważny, że chcę z nim utrzymywać poważne relacje. Ej, mówcie, gdzie jest mój brat? Wpakowaliście go tu, tak? To teraz macie go uwalniać. Dobra, idziemy szybko na górę zobaczyć. Bracie, jesteś tutaj? Jesteś?
Ratunku! O, jesteś, dziękuję, dobra.
Pomóż mi, pomóż mi! Już cię uwalniam, już cię uwalniam, słuchaj.
O, świetnie.
Okej, dawaj, jest tutaj dużo policji, musimy zwiewać.
Ja cię.
Widziałeś ten cwaniak w ogóle, słuchaj, zabrał mi akt własności, powiedział, że już mam po domu. Dobra, dawaj, uciekamy. Dawaj, od tych policjantów uciekamy.
Lecimy.
Słuchaj, musimy odzyskać ten akt własności i po prostu on nie może nic zrobić z moim domem.
Serio?
Gdzie idziemy do niego na chatę?
O nie. Czekaj, musimy, no tak, jasne, że idziemy do niego na chatę. Musimy go po prostu, wiesz, pokonać, no i...
Jest tam, jest tutaj, czai się.
Jest!
Ej ty, cwaniaku jeden, oddawaj akt własności, dawaj, słuchaj.
Masz miecz! Lecimy!
Oddajesz nam czy nie?
Lecimy z nim!
Słuchaj, uważaj, bo on jest dosyć mocny, Cartoon Dogu.
Oddawaj! Oj!
Bracie, razem sobie poradzimy.
Silny!
W pojedynkę byłoby ciężko, ale teraz sobie poradzimy.
Tak!
On jest trochę mocny, okej, trzeba na niego uważać, ale nie dajmy się uderzyć. Dobra, raz ja na siebie. Wow.
Jest! Czekaj!
I co?
Jest!
Masz ten, masz, o dobra, jest akt własności, dobra, chodź braciszku, idziemy do mnie, idziemy teraz się tam odbudować trochę dom i musimy się tam zabarykadować, bo on w każdej chwili może do nas wrócić, także lecimy.
Patrz! Wypadło! Ale super! Tak.
Witajcie, tutaj dziadek Cartoon Cat. Mam, słuchajcie, już 80 lat, już to nie jest w ogóle dla mnie te trollowanie i zabieranie ludziom tych telefonów i tak dalej. I postanowiłem, że wyjdę wieczorną porą, ponieważ mnie ludzie w ogóle się boją. Boją się mnie po prostu ludzie i ja wychodzę sobie na zewnątrz właśnie, jak już wszyscy śpią, jak już jest ciemno i postanowiłem tutaj zadbać trochę o formę i popływać. Przyszedłem na plażę, także położę się może tutaj na leżaczku. O, jak wygodnie, jak wygodnie, jak pięknie. Ej, a tam z tyłu co tam się dzieje? Ej, jakiś cwaniak w ogóle.
To jest Cartoon Cat.
Ej, co to jest?
Cartoon Cat i pyk, dobra.
Co ty tutaj robisz, ej?
O.
Przeszkadzasz mi? Przeszkadzasz mi w moim odpoczynku? Zadzierasz z Cartoon Catem?
O nie. Nie.
Słuchaj, zaraz zobaczysz, ja nie chcę cię trollować, nie chcę pojedynków, słuchaj, ale tak naprawdę masz się stąd zawijać, młody, rozumiesz?
Nie. O, mam zdjęcie. O. Nie no, pójdę na policję, patrz, mam twoje zdjęcie, mam już film na filmik mam, nie dam ci, o, patrz, jak wyszłeś, o, proszę, zobacz sobie i zobacz sobie też to, proszę, o, zobacz sobie, okej.
Oddawaj, oddawaj tą fotkę. Oddawaj, cwaniaku jeden, bo ja ci... Tak? Dobra, już zobaczymy. Sprawdzimy to zdjęcie, okej. Coś się nie chce wywołać, słuchaj, nie wywołało się, poczekaj, poczekamy chwilę.
I,
No i co? I czekam, i czekam. Ha, widać tylko moje nogi i nic. Ej, następny...
a zobacz to, teraz zrobiłem drugie, haha, i to lepsze, i to lepsze, o nie, nie, nie,
O ty, ja ci dam, chodź tutaj, mały gnojku, ja ci pokażę. Jestem Cartoon Catem. Nie zadzieraj ze mną, nie zadzieraj ze mną, bo zobaczysz.
o, tak, o, proszę bardzo, tak, i teraz, no i co?
Ej, ja się tutaj nie mieszczę. Co, zabarykadujesz się? Ja nie mogę. Takie barykady to się robiło w podstawówce, słuchaj. Ja tutaj mam ładunki wybuchowe.
O, Cartoon Cat mnie atakuje. Co ty robisz?
No, pożałujesz tego, słuchaj.
Ej, mam już filmik i to teraz zrobię zdjęcie.
Ha!
O, zdjęcie, pyk, cyk i teraz.
No i co z tego, ale masz po chacie, słuchaj, masz po chacie, co mi z tych zdjęć, słuchaj. Ty masz po domu, widzisz?
No, tak, o, to wiesz co?
Doigrałeś się, haha.
O nie, tylko nie mój dom. Dobra, to wiesz co ci powiem? Że ja teraz...
No.
O nie, Cartoon Cat, doigrałeś się.
Jak się teraz do mnie dostaniesz, co? No, teraz ci tutaj jeszcze zniszczę dalej, zniszczę ci kuchnię jeszcze, <laughs> haha.
Doigrałeś się teraz.
Jestem Cartoon Cat.
O nie.
Wiesz co, wywołałeś we mnie złość. Zamiast uciekać i dać mi święty spokój, to samemu sprowokowałeś mnie, haha. I co teraz?
O nie! Mój dom!
I co?
Cały zniszczony! To w takim razie, słuchaj, ja się teraz z tą policzę. Teraz będzie po tobie i tyle.
Ja się ciebie nie boję, słuchaj, ja mam 80 lat, jestem starszy, ty tak naprawdę jesteś młodym człowiekiem i tak naprawdę nie wiesz, co to jest jeszcze życie. Słuchaj, zadarłeś z niewłaściwą osobą.
Zostaw! Gplayka, pomóż mi!
A.